Czy nic nie robienie może być miłością? To jest chyba najtrudniejszy sposób wyrażania miłości, dlatego że w nim najbardziej chodzi o to, żeby niekoniecznie skupiać się na czymś robieniu. W Starym Testamencie słyszymy historię o Hiobie, który przeżywa ogromny dramat, dlatego że Pan Bóg zaplanował dla niego taką próbę, która wiąże się chyba z najgorszymi biedami, które można sobie tylko wyobrazić. Stracenie całej rodziny, wszystkiego co miał i jeszcze okropna choroba. I do niego przychodzą jego przyjaciele. Przyjaciele, którzy wyrażają swoją miłość wobec niego przede wszystkim w taki sposób, że są z nim przez siedem dni. Co robią? Nic. Przebywają z nim przez siedem dni. Dopiero później zaczynają rozmowę, zaczynają jakieś radę, ale kluczowe było w tym bycie z nim. Próba zrozumienia, próba wejścia w jego sytuację, próba utożsamienia się z nim. I to jest często nie aż takie łatwe. To wymaga od nas pewnego wysiłku, takiej pewnej pasywności w miłowaniu, pasywności w takim pozytywnym rozumieniu, bo taka pasywność, takie bycie często nie jest łatwe. W Nowym Testamencie Jezus też pochwala coś takiego, kiedy przebywa w domie Marty i Marii, kiedy Marta jest bardzo aktywna, chce bardzo dużo zrobić dla Jezusa, chce wyrazić całą swoją tą gościnność, przygotowując cały dom dla Jezusa, przez to, że gotuje, przez to, że sprząta. Maria w tym czasie siedzi u nóg Jezusa i po prostu z Nim jest, po prostu Go słucha. I co ciekawe, że Jezus pochwala właśnie Marię, której mówi, że wybrała najlepszą cząstkę bycia, przebywania i tak naprawdę wsłuchiwania się i przyjmowanie od Jezusa. Ten język miłości jest związany właśnie z taką pasywnością, która znaczy przyjmowaniem, braniem innej osobie, dawanie jej miejsca. Myślę, że to jest kluczowe często w miłości wobec innych osób. Nie tylko umieć im dawać, ale też umieć przyjmować. Nie tylko umieć, umieć być dla nich aktywnym, ale też umieć przyjmować ich aktywność. To jest też miłość. Bądźmy korzystni dla innych właśnie na taki sposób, żeby przyjmować też od kogoś korzyść i być z nimi. Być, odkrywać, przyjmować i rozumieć.
Kiedy siedzę z moimi bliskimi i zajmujemy się tylko sobą, czuję, że jestem w odpowiednim miejscu. Nie lubię unikania ciszy poprzez wspólne oglądanie filmu, serialu, gry. Wszystko, co prowadzi do biernego spędzania czasu ze sobą, jest dla mnie bez sensu. Oczywiście to też może być dobre i jak najbardziej można tak wspólnie odpoczywać, ale ja wtedy nie skupiam się na drugiej osobie, tylko na czymś innym. Kiedy druga osoba poświęca mi czas, kiedy jest gotowa przyjąć mnie takim, jakim jestem, kiedy chce ze mną być, tak po prostu, wtedy czuję miłość. Wtedy czuję się kochany. Czuję, że jestem tu i teraz, nawet jak trochę się nudzimy. Lubię też spędzać ten wspólny czas przy muzyce, ale tylko jeśli leci w tle, a głównym planem jest rozmowa. Lubię oglądać małe fragmenty filmu dokumentalnego albo serialu, żeby później o nich dyskutować i je rozważać. Wszystko, co służy relacji, rozmowie, kontaktowi, jest dla mnie bardzo ważne. Sam pragnę się zbliżać do drugiej osoby przez to, co ona lubi robić. Pytać ją, dlaczego jest to dla niej ważne, co to dla niej znaczy. Dla mnie takie świadome spędzanie wspólnego czasu bardzo buduje relacje. Pomyśl o tym, co bliska tobie osoba lubi robić. Jeśli nie wiesz, spróbuj zapytać. Poświęć dzisiaj jej chwilę swojego czasu.